No siema, ja jestem s00pcan i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z ls Stories. Był tutaj jakiś update na serwerze ze wzrostem popularności ostatnio i tak dalej. No i kilka tutaj usprawnień zostało dodanych, ale poza tym nic szczególnego się tutaj w grze nie pojawiło. Nie wiem, pod jakim względem jakoś dokładnie będzie oceniana ta popularność, bo jakby nie patrzył, to moją postać zna tutaj. No już nie oszukujmy się, nawet <laughs> będąc skromnym, ale co druga osoba tutaj kojarzy moją postać, więc jakby nie patrzył. Możecie mi tutaj już zdjęcie zrobić, nie wiem, czy takim profilem chcecie, żebym wam się tutaj ustawił, czy może tak lekko głowa do góry. No ale myślę, że Don by się tutaj elegancko wpasował. Ta popularność, nie wiem, czy ja mam jakimś aktorem tutaj porno zostać na serwerze, czy czym, ale jakąś popularność spróbujemy sobie też nabyć. No i myślę, że byłoby elegancko, ale w dzisiejszym odcinku damy się w poszukiwaniu miejsca na jakiś magazyn tutaj dla nas, no i naszego Buffalo wypchanego towarem po brzegi, więc pasowałoby ogarnąć jakiś garaż. Więc myślę, że garaże w dobrej cenie, takie żeby tylko autem wjechać i coś postawić, no to idealnie znajdują się na dokach. No więc my, moi kochani, na spokojnie pasy sobie zapniemy, żeby tutaj nie wzbudzać żadnych podejrzeń. No i na pełny <laughs> piździe przez miasto, taka nie wzbudzamy podejrzeń, ale pełna pizda przez miasto musi być. Tylko niezbyt pamiętam, jaką komendą się to robiło, ale chyba ukośnik drzwi, więc sprawdzimy, czy tak to działa, czy tak to nie działa. Chcielibyście zobaczyć na przykład tuning tutaj Buffalo, czyli naszego firmowego auta, tutaj możemy powiedzieć, no bo jest to jedyne moje auto ze schowkiem. A taki fun fact, nie wiem, czy w ogóle wiecie, posiadam jeszcze dwa pojazdy w swojej kolekcji, zaprezentuję wam to, jak po prostu wysiądę z tego pojazdu. No ale na razie chciałbym znaleźć miejsce na jakiś garaż, ale to tak, żeby było gdzieś z tyłu skitrane i też tak w oczy się nie rzucało. No z tamtej strony mogą nas obserwować. Takie miejsce na przykład byłoby git. Tu byśmy mogli mieć łódź na przykład i byśmy mogli też łodzią transportować narkotyki. Trzeba to wszyściutko, elegancko, moi kochani, przemyśleć. Myślę, że w tym miejscu można by było coś pokminić. Nie, ja bym sobie zrobił sam garaż, tak żeby tylko auto mieć gdzie trzymać, a nie jakieś tutaj specjalnie wydziwiane rzeczy, bo ja jeszcze tej heroiny tutaj nie upłyniłem z tego naszego Buffalo, więc myślę, że w tym miejscu idealnie by było sobie zrobić garaż i po prostu przeładować to do bagażnika, na przykład w Vincencie. Przy sobie tak wyciągniętych sztuk to tak, nie wiem, po 50 wozić na przykład. No bo wiecie, z setem nas złapią, to będzie większy przypał, a tak to przynajmniej jakoś rozdzielimy. I z tego co wiem, to musi się też pojazd elegancko utworzyć, więc jakiś tam odstęp od tego musi być centralnie, przy tym chyba tego nie zrobimy. Dobra, zrobimy sobie garaż na 180 metrów kwadratowych. Myślę, że jakieś tam autko uda nam się jednak upchnąć w takim garażyku. I potrzebne nam będzie 9300, plus później jakieś meble będzie trzeba dokupić i tak dalej.
Ale to się ogarnie przy czasie, więc na chillu sprzedamy wtedy tę torbę, ale weźmy sobie wypłata. 9400 było nam potrzebne, sam budynek sobie po prostu zajmiemy. A jak sprzedamy potem jeszcze kilka działek, jakieś heroiny na przykład, nie wiem, w kolejnym odcinku, no to jeszcze w kolejnym odcinku udekorujemy sobie elegancko tą naszą klitkę. Tylko tak swoją drogą, teraz na tej postaci robię zupełnie w innym miejscu niż na Santanie, no bo na Santanie to jechałem sobie tutaj, no i ta prosta w prawo, no i to jest ta słynna miejscówka Santany. Możemy sobie przejechać, ale nie chcę robić w tym samym miejscu, no bo wiadomo, później będzie mi ktoś gadał. Zresztą widzę, że to miejsce jest tutaj zajęte, no ale właśnie w tym miejscu tutaj Santana wcześniej urzędował, były to bardzo piękne czasy. No ale teraz przeniesiemy się w inną część doków. Dobra, i to jest z tej strony i dobre jest to, że mamy tutaj właśnie taki pomost, powiedzmy, bo tutaj będziemy mieli garaż, no i z tego garażu będziemy mogli na przykład jakiś roleplay większy odgrywać, no i po prostu tutaj łódką transportować jakiś towar. Na przykład, no nie wiem, no gdzieś w San Fierro się ugadujemy i ja to cała łódka wypchana w torbach, spotykamy się gdzieś na jakimś innym molo, no zwizualizujcie sobie to. Dobra, no i to były te drzwi, tak? Dobra, no i teraz robimy drzwi, garaż 180. No i proszę bardzo, moi kochani, gratulacje, jesteś właścicielem tego budynku. Pobrano 9360 USD za stworzenie tej nieruchomości. Aha, i tu jest garaż już, tak? Ty, patrzcie, ja tu mam interior. Ty, ja tu nie muszę teraz mebli sobie dodawać, ani nic? Co wy gadacie? To patrzcie, jakie to jest duże, to się mi samo coś tutaj utworzyło w tym miejscu. Ej, wam powiem, moi kochani, to my klitę mamy tutaj zajebistą. Kurwa, tu mi się jeszcze dwa auta zmieszczą i mój Sanchez, to mi się wszystko pomieści. No wam powiem, widzowie, teraz to elegancja Francja. Ładowanie wnętrza. Aha, i teraz jestem nagle na dachu. Ty, to gdzie jest moje auto? Ty kurwa, co się z autem stało? Aha, nie siedzę jako kierowca pojazdu. Ty, widzieliście to, moi kochani? Ja się pokazałem w jakimś interiorze? A teraz mi kurwa auto wcięło. Ty, to może ktoś tu ma już jakiś budynek w tym miejscu? Czy ja zrobiłem u kogoś tutaj? Aha, i tutaj edytuj wymiary wnętrza i tak dalej. Dokup obiektów, aktorów lub akcesoria. Aha, i to za punkty premium kupujemy, okej. Lub znajdziemy w sklepie 24/7. Wszystko spoko, fajnie, ale co się odjebało? Dopiero byłem w jakimś interiorze. Nie wiem, czy to był kogoś interior? Czy tu kurwa ja zrobiłem drzwi w tym samym miejscu, ale tam żadnych drzwi mi nie pokazywało nikogo. Jak tworzyłem, to mi pokazało, że mogę je stworzyć, więc I don't know what's happened. Po pierwsze wjechałem w jakiś przejazd do jakiegoś gotowego garażu, a jak chciałem wejść, to się pokazałem na dachu.
Tego to ja w ogóle nie rozumiem, co się odpierdoliło. I teraz nawet stąd <laughs> kurwa nie wyjdę. No niby gdzieś na tym miejscu powinien mieć wejście. Bo tylko, że na dachu się stworzyło gdzieś tu wyjście. Tylko nie wiem, jak stąd wyjść. Dobra, no i pierwszy kąt. No to z tej załóżmy pójdziemy sobie tak do przekątnej i tyle, ile będzie to 180 metrów kwadratowych. Tyle musimy mieć. Tu mamy 160, jeszcze trochę mogę pójść. Dobra, 170 to będzie gdzieś tyle. Myślę, że tutaj jakieś auta się powinny nam zmieścić. No i wyznaczyłem sobie te wymiary, więc dotąd mamy taką klitkę. Myślę, że coś się tutaj zmieści. Ja bym chciał przede wszystkim swoje auto tutaj odzyskać, więc w końcu stąd wyjdziemy. W tym miejscu mamy drzwi, więc elegancko wychodzimy sobie. Dobra, to jest garaż 606 Los Santos. Ładowanie wnętrza. Tylko gdzie jest kurwa moje Buffalo? Halo, halo. To jest pytanie. To już jesteśmy tu u ludzi, tak? Dobra, V. Buffalo. Odspawnowano, V, Buffalo. Kurwa, i zrespiło mi go teraz całkiem w Los Santos. Ja cię pierdolę. Przejazd tutaj, do kogo ja tu wjechałem? Tu jest jeszcze jakiś inny interior? Ładowanie wnętrza. Nie, to jest ten mój. No kurwa, przecież tu nie ma innego interiora. Ty, no patrzcie, tu jest też garaż 606 Los Santos. Tylko ten ma interior. Ty, to który kurwa ten garaż jest mój w końcu? Drzwi. Ty, co tu się odkurwiło? No bo patrzcie, tu ktoś ma tu garaż w tym miejscu, a ja mam garaż w tym miejscu. Ale ja po prostu nie wiedziałem, że ktoś ma garaż aż tutaj w tym miejscu. Dobra, nie wiem, ale się tu dziwne rzeczy odwaliły, więc ja bym sobie napisał tutaj do admina z ciekawości. Napisałem do niego tak: siema ty, bo zrobiłem garaż w miejscu, gdzie ktoś już ma garaż i totalnie bez przypadek, bo nie widziałem markera i co teraz? No i my sobie tutaj oczekujemy, no ale w sumie nie widziałem tego markera, no bo tego markera w tym miejscu tak naprawdę nie widać. No i gość napisał mi, żebym napisał ticket na forum lsstories.pl tickets. Nie wiem, film <laughs> też z tego mam, więc przynajmniej się pośmieć, jakaś tutaj wtopa odpierdoliła, więc taki tutaj odcineczek z wtopy na ls stories. Ja napiszę ticket, no i pewnie w następnym odcinku poszukamy sobie już jakiejś innej lokalizacji. No i myślę, że wtedy już na pewno sprawdzimy, czy są jakieś drzwi w okolicy. No więc zrobię sobie tutaj screena do administracji dla was odcinek, trochę taka wtopa, no ale trzymajcie się wszyscy do następnego, yo!